Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj test spalania Nissana Juke'a hybrydowego. Narzekaliśmy na to, że w Juke'u jest tylko jeden silnik R trzy. No i teraz jest wersja z silnikiem czterocylindrowym, a przy okazji z fajną hybrydką. I zobaczymy, czy ta hybrydka ma sens na naszej trasie testowej. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Czterocylindrowy silnik jeden sześć połączony z twardą hybrydą. Łączna moc układu to jest sto czterdzieści trzy konie. No tak naprawdę tu są dwa silniki elektryczne, ale ten większy ma czterdzieści dziewięć koni. Silnik ma poniżej dziewięćdziesięciu. To się oczywiście nie łączy, ale jest tak w miarę zbliżone, jeżeli chodzi o łączną moc. dziesięć przecinek jeden do setki, oczywiście napęd na przednie koła. Prędkość maksymalna nieco ograniczona prawdopodobnie przez to, że to jest nakombinowane ze skrzyniami biegów. sto sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Przypominam, ta wersja jeden zero, którą nieraz testowaliśmy, trzycylindrowa ma sto osiemdziesiąt. Spalanie według producenta no to jest taka, takie, taka piątka mniej więcej. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie dzisiaj w teście spalania. Jest też minus posiadania czterech cylindrów, bo wersja hybrydowa ma mniejszy bagażnik, trzysta pięćdziesiąt dwa litry, około sześćdziesiąt osiem mniej. Tak to wygląda, no tutaj w tej bogatej wersji mamy nawet, słuchajcie, koło zapasowe, to jest duża rzadkość w obecnych samochodach, ale no, nie jest to przesadnie duży bagażnik i trzeba o tym pamiętać. No i wreszcie jest Juke, który przyspiesza, słuchajcie, byk i jedziemy, jaj waj. Spalanie od startu, od zatankowania, przepraszam, mamy pięć przecinek osiem. Jechaliśmy autostradą, ale tak naprawdę to staliśmy w korku, bo był gigantyczny korek, także no, nie traktujcie tego jako spalanie z autostrady. No bo jednak w korku Juke bardzo sobie pomagał silnikiem elektrycznym. Tutaj jeszcze jest przycisk, można sobie ten silnik elektryczny odpalić. Oczywiście on, ten tryb elektryczny, oczywiście on musi mieć pełen zbiornik, e, zbiornik, pełen akumulator, żeby to miało ręce i nogi, e, żeby mógł przejechać. No, różne źródła różnie podają. Znalazłem informację, że potrafi przejechać dwa kilometry. Znalazłem też taką, że potrafi przejechać sześć. Tak jak go używałem przy pełnym naładowaniu, a na przykład podczas jazdy autostradą, jak wcześniej się ładował ładnie, no to myślę, że tak można było przejechać raczej te dwa niż sześć. No ale ładnie to wpływa na spalanie. Ale teraz raz sobie przyspieszyliśmy, jedziemy autostradą, już jest sześć zero. To jest dalej nieźle, no ale wyraźnie czuć, że ta hybryda raczej będzie mm, oszczędzała w mieście.
To takie małe przypomnienie, jak jeździliśmy wersją jeden zero, tą trzycylindrową, test spalania, taką ładną zresztą bardzo, zrobioną z okazji jakiegoś filmu, znaczy wiadomo, wiadomo jakiego filmu. To spalanie nam wyszło tej jeden zero sześć przecinek sześć, także mniej więcej o to się tutaj bijemy, o to, żeby mieć spalanie niższe niż tam. Gdyby była taka szóstka, to byłoby bardzo przyzwoicie. No bo ta hybryda jest oczywiście dużo, dużo droższa od tamtej wersji. No ale jeżeli chcecie mieć czterocylindrowy motor, taki trochę mocniejszy w tym samochodzie, te dziesięć przecinek jeden do setki, no to to jest jedyny wybór. Z ciekawostek nie mam tu obrotomierza. Mam taki wskaźnik przepływu energii, czyli no właściwie taki ekonomizer, który mi pokazuje, czy ja jadę ekologicznie, czy używam power, czy się może ładuję, no bo samochód ma coś takiego jak e-pedal i można sobie go odpalić i wtedy on dużo, dużo bardziej odzyskuje. Te dwa silniki, które są tutaj, działają w odwrotną stronę i zamiast napędzać ten samochód, to odzyskują energię. Jest to układ bardzo zbliżony do tego, co można znaleźć w Renault Captur, tak jak mówiłem. No tyle tylko, że w Nissanie nie ma hybrydy plug-in, jest tylko taka hybryda jak ta tutaj. Nie można mieć auta ładowanego z gniazdka i prawdopodobnie to się nie zmieni. Prawdopodobnie to będzie jedynie taka hybryda dostępna, ale i tak spoko. I tak spoko, że ta gama silnikowa została jakoś rozwinięta, no bo jednak pierwsza generacja Juke'a miała dużo różnych silników, a tu mieliśmy tylko trzycylindrówkę jeden zero, a teraz już mamy dwa silniki. Lecę tam autostradą nad tymi ciężarówkami i wrócę do Was na drodze szybkiego ruchu na S C. Zjechaliśmy z autostrady, gdzie udało nam się zrobić takie spalanie nieco bardziej przystające do rzeczywistości, sześć przecinek siedem, oczywiście licząc od samego początku, czyli to jest cały czas ten korek, cały czas to wszystko. No ale już widać, że jest to spalanie bardzo przyzwoite. Myślę, że gdyby tak jechać dłużej i trzymać się jakichś prędkości takich bardziej autostradowych, to mielibyśmy takie siedem i pół w tym aucie. No bo jednak, żeby przyspieszyć, to te dwa silniki są tutaj wykorzystywane, zarówno ten elektryczny czterdziestodziewięciokonny, jak i ten niemalże dziewięćdziesięciokonny benzynowy. No i wtedy jest ta wskazówka, ta tutaj wchodzi na power, jak przyspieszamy i wyraźnie czuć i słychać, bo też e, trochę akustyki, e, dość głośno to jest, mówiąc wprost. E, no, raczej to jest auto na takie spokojniejsze trasy, jak teraz na takie eski. Teraz sobie lecimy dziewięćdziesiątką. No taka ciekawostka, jak sobie lecimy tą dziewięćdziesiątką, to należy przypuszczać, że silnik spalinowy, który tutaj słychać, pracuje w tej chwili jako generator. Trochę tak jak w tej Hondzie, którą jeździliśmy, którą testowaliśmy, e, H R V, tylko że tam stale on pracuje jako generator.
To daje nam taką, taki plus, że ten silnik spalinowy jest na swoich optymalnych obrotach, więc jest jak najmniejsza emisja. No i oczywiście jak jest mała emisja, to jest też małe spalanie. I teraz powinniśmy zacząć oszczędzać, co zresztą widać, bo z sześć przecinek siedem spadło nam do sześć przecinek sześć, a to już jest takie spalanie, jakie mieliśmy w tym silniku jeden zero. No, oczywiście ta wersja jest droższa od tej trzycylindrowej, do tego jest dostępna tylko w dwóch topowych speckach, no to jest ta najwyższa, to jest Tekna. No taka mała ciekawostka, mimo tego, że to jest Tekna, no to na przykład nie ma tutaj indukcyjnej ładowarki, coś co by się jednak przydało w nowoczesnym samochodzie. No bo tam jednostrefową klimatyzację to spokojnie można im wybaczyć. Ale całość jest bardzo przyzwoita. Jako, jako że jestem osobą nieco starszą, to oczywiście podobają mi się klasyczne zegary. Mimo tego, że w Qashqaiu są te wirtualne, to tutaj w Juke'u mamy jeszcze klasyczne. Podoba mi się to, że to są klasyczne przyciski i właściwie wszystko jest oprzyciskowane. Tutaj też pod tym monitorem mamy normalne przyciski. A jak podoba Wam się ten samochód, chcecie sprawdzić, jakie my mamy ceny, bo oczywiście w najmie długoterminowym i w leasingu tak dużo nie trzeba zapłacić jak w salonie, to zapraszam pod film. Tam jest link do takiej oferty, dokładnie takie auto w tej chwili mamy, dokładnie hybrydę oferujemy. Sprawdźcie sobie nasze ceny. A ja sobie teraz tutaj spokojnie pojadę w tym takim trybie. Te silniki pracują szeregowo teraz, tak to się chyba mówi. A potem do Was wrócę z miasta i zobaczymy, jakie spalanie wyszło po trasie. O, już mam sześć i pół, także spada coraz, coraz bardziej i prawdopodobnie w Warszawie, no ja strzelam, że będę miał taką szóstkę tutaj, a czy to się uda, to zobaczymy. No tak, po trasie, po S mamy sześć zero, no, czyli bardzo dobre spalanie, takie jak przypuszczałem, że będzie. No i teraz sobie jedziemy w trybie E V. On działa do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, taki wywołany stąd. Wywołajmy go sobie. Dzisiaj dość mocno wieje z przodu, przynajmniej tak jak jechaliśmy najpierw autostradą, potem S-ką, no też jakoś ten wiatr gdzieś tam z boku nam przeszkadzał, więc nie udawało się tak jakoś szczególnie długo jechać na tym elektryku. No ale proszę bardzo, teraz chwila jazdy i już mamy pięć dziewięć. Działa to, tak trzeba powiedzieć. To wspólne dzieło Nissana i Renault działa. Silnik jest Nissanowy, ale prawdopodobnie cała elektronika jest z Renówki. Co ciekawe, te Renówki już są od pewnego czasu na rynku, nie słychać o tym, żeby one się psuły, więc mimo tego dużego skomplikowania, bo tu są na przykład dwie skrzynie biegów, bo jest taka czterobiegowy, czterobiegowy automat, jest jakiś dwubiegowy układ dla tego elektryka, to jest jeszcze połączone czymś, także jest dosyć grubo, jeżeli chodzi o rozwiązania, jakie tutaj są w tym samochodzie. No ale najważniejsze jest to, że on jest bezawaryjny i najważniejsze jest to, że no, no ma to wpływ na spalanie. pięć przecinek dziewięć, no to ma sens. Jeżeli porównamy to z tym samochodem jeden zero trzycylindrowym, który ma gorsze osiągi, a do tego nie jest tak oszczędny, to to zaczyna mieć ręce i nogi. No oczywiście ta technologia wymaga tego, żeby więcej za nią zapłacić. I ta technologia też powoduje, że mamy nieco mniejszy bagażnik, bo no, gdzieś te baterie trzeba upchnąć w tych samochodach. Czasem ładuje się pod podłogę, czasem ładuje się bardziej z tyłu i tak to potem wygląda. Z fajnych rzeczy, a już mówiłem prawdopodobnie o tym, gdy testowaliśmy te samochody wcześniej, jest to, że system pamięta. Jeżeli mam tutaj raz wciśnięty auto hold, to mam go wciśnięty zawsze, więc nie ma tej takiej niefajnej sytuacji, że wsiadam do auta, wydaje mi się, że się zatrzymałem, coś przede mną stoi i ciach. Oczywiście jak się ma własny samochód, to się o tym pamięta, ale wydaje mi się, że bezpieczniejsze jest takie rozwiązanie, kiedy ten auto hold mamy z pamięcią i to jest bardzo fajne w tym aucie. Bo w ogóle jest to bardzo przyzwoity samochód, który urósł, a nie stracił za bardzo swojego stylu. No bo Juke zawsze był znany z tego, że wyróżniał się na drodze. No prawdopodobnie nie wyróżnia się już tak bardzo jak kiedyś, bo gdzieś tych stylowych crossoverów ze ściętymi dachami nam przybyło, ale dalej jest to auto, które zdecydowanie wybiera się oczyma, ale co ciekawe, ma też całkiem sporo do zaoferowania. No jedyne, co mi przeszkadza, to taka dosyć głośna praca tego silnika. On prawdopodobnie sobie teraz ładuje tego elektryka. O, przestał ładować. I znowu sobie możemy odzyskiwać. Włączmy sobie jeszcze e-pedal. Jestem ciekaw, czy on też na końcu korzysta z klocków hamulcowych, tak jak w innych modelach. Ale nie zatrzymuje się do samego końca. Będziemy się toczyć, mimo tego, że jest włączony. O właśnie. Nie jest tak, że da się na nim totalnie zatrzymać. Nie jest to tak, że jak w elektryku, że można sobie, jak w niektórych elektrykach, że można sobie jeździć z odzyskiwaniem energii, właściwie nie używać pedału hamulca. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że na sam koniec się trzeba go wcisnąć, żeby się zatrzymać. No dobrze, jedziemy sobie teraz na stację benzynową. Jeszcze kawałek miastem, które nie jest jakoś mocno zakorkowane dzisiaj. Eee, I zobaczymy, czy te pięć przecinek dziewięć będzie realne, czy taki sam wynik uzyskamy na dystrybutorze. Spalanie z komputera pokładowego wyszło nam pięć przecinek osiem, a dystrybutor pokazał pięć przecinek siedem. Także bardzo, bardzo dobrze. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.